Witam wszystkich serdecznie w wideo <clears throat> blogu numer 2. Detektyw Katowice się kłania. Jest 4 listopada 2018 roku. Wczoraj skontaktował się ze mną klient z Niemiec, mówiący dosłownie kilka zdań po polsku, dlatego też odesłałem go do mojego przyjaciela detektywa niemieckiego, ażeby ustalił, o co chodzi. No i okazało się, że klient potrzebuje dzisiaj wykonać zlecenie w Polsce. Najprawdopodobniej sytuacja będzie polegała na tym, że pewna pani w miejscowości Kluczbork, do którego właśnie teraz udaje się, z tej miejscowości wsiądzie w jakiegoś busa i tym busem uda się na teren Niemiec. No i właśnie tego klienta interesuje dokładny adres, pod który ta pani się uda na terenie Niemiec. Więc akcję wykonujemy w zespole dwuosobowym, dwa samochody. No nie ukrywam, że jest to sytuacja taka mało komfortowa dla detektywa, z uwagi na to, że zatrzymałem się przed światłami, musiałem podnieść trochę kamerę, żeby w związku z RODO nikogo nie nakręcić, kto sobie tego nie życzy, jeśli chodzi o tablice rejestracyjne. A sytuacja jest mało komfortowa, dlatego że, jak wspominałem w poprzednim blogu, jest to taka znowu robota strażacka, tak? Czyli klient zadzwonił wczoraj, że dzisiaj potrzebuje zlecenia i to jeszcze w miejscowości oddalonej ode mnie o 106 km, a nie wiadomo, dokąd nas los dzisiaj zaprowadzi w tych Niemczech. No ale podjęliśmy tego się zadania, bo tak jak mówiłem albo i nie mówiłem w pierwszym blogu, Detektyw Katowice podejmuje się takich nietypowych i trudnych zadań. Oczywiście, jeżeli one są realne do przeprowadzenia, bo jeżeli ktoś żąda od nas rzeczy niemożliwych, to mówię z góry, że prestiż firmy no nie pozwala na to, ażeby wykonywać i obiecać klientowi gruszki na wierzbie i żeby wykonywać jakieś zadania też niemożliwe do zrealizowania, bo nie o to tutaj chodzi, żeby skasować pieniądze, a klienta pozostawić dalej z niczym, bo i z takimi przypadkami w naszej branży się spotykałem.
Dlatego też jedziemy. Wyjechaliśmy 2 godziny wcześniej, bo tak sobie obliczyliśmy, że tyle nam zajmie dojazd z pewnym marginesem bezpieczeństwa. Jeszcze będziemy się musieli ogarnąć tam na miejscu. Kolega jedzie drugim samochodem. Właśnie za jakiś czas się zjedziemy po trasie i dalej w stronę Kluczborka pojedziemy już sobie razem. Będę na bieżąco informował oczywiście, jak tam sytuacja przebiega,
Za 500 metrów.
żebyście widzieli, jak się to wszystko odbywa.
Za 500 metrów skręć w prawo w zjazd.
Do usłyszenia w terminie późniejszym. No już jesteśmy w dalekiej trasie, prawie w połowie drogi. Dawno, dawno temu minęliśmy Lubliniec. Za mną jedzie mój współpracownik w drugim samochodzie. No a jak na razie podziwiamy piękne widoki po trasie. I zastanawiam się, jak to zlecenie będzie przebiegało, ponieważ jak do tej pory nie otrzymaliśmy żadnego zdjęcia identyfikującego naszą obserwowaną. Poza jakimś bardzo, bardzo ogólnym rysopisem pod tytułem wzrost, że niski, włosy blond i pani otyła. I jak do tej pory to są wszystkie informacje, jakie wiemy na temat naszej obserwowanej. No ale jesteśmy w trasie, także liczę na to, że nasz zleceniodawca się ogarnie i nam podeśle inne niezbędne dane do realizacji prawidłowego tego zlecenia. Do usłyszenia ponownie już chyba na miejscu w Kluczborku. Witam wszystkich serdecznie.
Na rondzie drugi zjazd.
Właśnie wjechaliśmy do Kluczborka,
Następnie za 400 metrów skręć w lewo.
więc teraz powoli już będziemy szukać miejsca, gdzie mamy się ustawiać do obserwacji i odezwę się
Za 400 metrów skręć w prawo.
ponownie za jakiś czas. Pozdrawiam. Witam ponownie. Jesteśmy nadal w Kluczborku. Stoimy pod posesją wskazaną przez klienta z Niemiec, ale od czasu, jak tu przyjechaliśmy na godzinę 16, nic się nie zmieniło. Dalej nic nie wiemy, co mamy robić.
Obserwowana nie opuściła posesji, nie wyszła na żaden bus jadący do Niemiec. Nikt na teren posesji nie przyjechał ją zabrać. Także czekamy na decyzję klienta z Niemiec. No i tak między innymi wygląda praca detektywa, że po prostu siedzi w samochodzie, czeka, obserwuje i tyle. Jeśli się coś zmieni, znowu się odezwę. Witam ponownie, jest godzina 23:00 prawie, czy tam 2 minuty po. Właśnie z klientem z Niemiec ustaliliśmy, że z uwagi na to, że do tej godziny nic się nie wydarzyło, on tam jakieś swoje ustalenia poczynił z naszą potencjalną obserwowaną. Wracamy z powrotem do Katowic. Tyle naszej pracy dzisiaj. Także to jest ostatni chyba log z tego dnia. No i takie też bywają zlecenia, że przyjeżdżamy, siedzimy na miejscu, na tak zwanym stand-by'u w gotowości do wyjazdu. Nieraz tak siedzimy kilka ładnych godzin, nieraz kilkanaście godzin się zdarzało. I po tych kilku, czy tam kilkunastu godzinach po prostu odjeżdżamy z miejsca z uwagi na to, że sytuacja rozwinęła się zupełnie inaczej niż miała się rozwinąć. Przede mną jedzie mój współpracownik, ponieważ byliśmy tu na dwa auta. I wracamy sobie teraz do Katowic. Jesteśmy właśnie w centrum Kluczborka. O, tutaj jeśli coś będzie widać, to jesteśmy właśnie na ryneczku. Fajny ten rynek, Andrzej, co? Teraz oświetlony. No jak na takie małe miasto, muszę ci powiedzieć, to jest piękny ten rynek. Ty masz tą automapę odpaloną z tymi antyfotoradarami.
Ja.
Dobra, to na razie.
No, także automapa, jak słyszeliście, jest odpalona. Fotoradary nas nie powinny zaskoczyć w drodze powrotnej, a było ich kilka. Wyjechaliśmy z rynku i będziemy teraz cisnęli z powrotem do domciu. Także wszystkim życzę dobrej nocy. Do usłyszenia w następnym wejściu. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Jak będzie coś ciekawego, to pewnie zacznę coś tam kręcić. Pozdrawiam, do usłyszenia.